Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym odcinku z gry, jaką jest Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, a ja po pierdzieleniu pełnej paczki Pringles oraz obejrzeniu e, paru filmów <laughs> jestem w stanie w końcu nagrać film z Wieśka i zagrać to, więc F pięć.
Obóz ma być strzeżony jak cesarski skarbiec. Tak jest, panie. Kogóż to ja widzę? Wiedźmin.
Witaj.
Nasze drogi często się krzyżują.
Zbyt często.
Czego tu szukasz?
Ogólnie praktycznie mam, praktys-, ma, praktycznie mam najlepszy sk-, e, E Q w grze, więc
Tris Merigold.
Czarodziejka w nilfgaardzkim obozie? Fisstech wypalił ci rozum.
A, a, opuść to, synku.
Masz tupet, Geralt.
Idziemy.
okej.
Jeden fałszywy ruch i wasz ambasador już nigdy nie ujrzy słońca Nilfgaardu.
Moi ludzie nie wypuszczą cię stąd żywego.
Chyba że ich o to poprosisz, pośle. A wierzę, że poprosisz.
Renuald Ep Madsen otrzymał rozkazy od samego cesarza. Prędzej umrze, niż wydać Merigold.
A czyli macie Merigold u siebie?
Trudno, niech umiera.
To nie on zginie, a...
Z drogi wszyscy, albo starzec zginie!
Ani kroku!
Nie żartuję!
Wiem doskonale. Nie wahaj się. Zabij go, bo my się stąd nie ruszymy.
Renuald!
Ten, kto przyniesie mi głowę Wiedźmina, dostanie order zasługi.
Kurwa. To jest taki krzyż waleczny.
Ale ambasador Fitz-Oesterlen. Wasza ekscelencjo, hmm. rozkazy ze stolicy.
No i tyle z naszej karty przetargowej.
No to teraz was wszystkich pozabiję.
No to dobrze mówiłem.
Na co czekacie? Brać go!
Najpierw kuszników trzeba rozjebać, bo oni będą mnie tutaj nękać. Hyc, hyc.
Niech żyje cesarz!
No i ty jeszcze. No. I Ken jeszcze raz. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja to mogę zebrać. O.
Ale tu wcześniej była skrzynka, ja ją widziałem. Jeb, oreny. <laughs> Moje. F pięć. Tu są jeszcze zasoby. Diamentowy pył, diamentowy pierścień, diamentowy pył, ametystowy pył, kloc. O, coś tu było ciekawego. Sukno, olej, suk... Aha, sukno. Czyli w sumie już nie będę zbierał zbytnio e, itemsów, bo większość mam i to co, co mam iść na górę, na dół? Chyba... Spadaj. Że tutaj, czy górą muszę przejść?
Brama zamknięta.
Tak.
Musi być inna droga.
Muszę przejść górą, a to jest jeszcze. Sukno, ametystowy pył i sukno. No dobra. Hyc! Trzeba zużyć Quena. Właśnie. Piękne są te animacje. I ładnie. Zużyliśmy całą adrenalinę. To już na dwóch typkach i na czterech. Ale... Czy ja te tutaj mogę sobie przeszukać? Mogę. Coś ciekawego? No chyba nic, bo to są zbagowane. Dobra. F pięć. Zeskocz. No ej, doskocz do niego.
Niech żyje cesarz!
Aha, krzyknąłeś po śmierci, więc się nie liczy. Hyc, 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 zeskok. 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 O kurwa.
Naprawdę myślałeś, że możesz tu sobie po prostu wejść? Dajcie cesarzowi powód do dumy! Zabić go!
No dobra. Quen.
Szeregi cesarskiej armii są niezliczone.
Tak, fajnie, że masz niezliczone szeregi cesarskiej armii, ale ja mogę cię zabić w każdej chwili. Powinni gadać po nilfgaardzku, czyli po niemiecku.
Uparte z ciebie zwierzę.
I wszyscy naraz ze sobą zastakowali. O, jeszcze jedno uderzenie. Ty. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu.
Zdychaj, psie!
To chyba wszyscy. Ile tu rzeczy do zebrania? Nilfgaardzki miecz stalowy. Nie.
Gratuluję, Wiedźminie. To byli moi najlepsi ludzie.
Należało ich lepiej dobierać albo szkolić.
Nie byli przygotowani na takiego przeciwnika.
Jeżeli nie chcesz skończyć tak jak oni, uwolnij Tris.
Zadziwiasz mnie. Jak można narażać życie dla wiedźmy?
Powiedzmy, że jest mi bliska.
Tak myślałem. Kochasz ją. Inaczej byś się tak nie narażał, ale nie wiesz o niej wszystkiego.
O czym mówisz?
Twoja przyjaciółka i pozostałe wiedźmy spiskowały przeciwko waszym władcom.
Skąd wiesz?
Z najlepszego źródła. Od niej samej.
Czym ją przekonaliście do przyznania się?
Pokazaliśmy jej zeznania innych członkiń loży.
Nie przekonałeś mnie.
W tej chwili nie ma to już znaczenia. Dzięki naszej pogawędce moi ludzie ściągnęli posiłki.
Może wreszcie zaczną walczyć jak mężczyźni.
Czas, żebyś poznał prawdziwą siłę cesarstwa! Okrążyć go!
Dobra, będzie ciężko. Ała, kurwa, ty! Skąd to? Ała, czarodziej jebany!
Za cesarza!
Tych kurwa kuszników. Ała. Słuchaj, jak spacja napierdzielam.
Przynosicie hańbę cesarstwu! Tarczownicy, naprzód!
Łe, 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 łe. Fajnie masz. A to ty, Rynuald. Ciągle te robimy. Aj.
Został sam Renuald. Ała, kurwa, ogień. Nową umiejętność piroman. Serio? No chodź tu, chodź, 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 chodź.
Zawiodłem cesarza.
No i udało się. Trochę H P straciłem. Może ja się w ogóle na to nie przygotowałem, to jest ciekawe. Ale sprawdźmy... O, już jestem przyciążony? Nie, nie jestem. Pancerz z Wikowaru jest... Jest gorszy. Ale te tutaj papierki... List do cesarza. Do rąk własnej cesarskiej mości Nilfgaardu Emhyra mamy miejsce, lalala. W wizycie Foltesta. Zgodnie z planem odwiedzałem, odwiedzałem Henselta, podkładam mu ofertę waszej cesarskiej mości. Skłócony to naród, król niepewny, szlachta dzika. Sympatia zmienia się z nastrojem raz po raz. Rozgrywka z nimi to żadna polityka. Renuald Apmaes również Sarka na barbarzyńską północ. Ośmielam się wątpić, czy przysłanie go tutaj było dobrym pomysłem. Wasza cesarska moc wie, że ufam temu człowiekowi, podejrzewam, że coś przede mną ukrywa. Sługa wasza... Okej. Okej. To skakuje, skikamy tutaj w takim razie chyba, nie? Nie, nie tutaj. Gdzie w takim razie? Tutaj. A nie, tu skrzynka jest tylko. O reny. Albo tu. Może być tu. Tak, chyba tu. Tak. Jest i Tris.
Geralt?
Nie spodziewałaś się mnie.
W nilfgaardzkim lochu można się spodziewać jedynie odwiedzin kata.
Torturowali cię?
Próbowali różnych sposobów, ale niczego im nie powiedziałam.
Kiedy wyruszaliśmy z Vernonem z Flotsam, nie sądziłem, że tak prędko się spotkamy.
Wiem, ile cię to kosztowało. Nigdy tego nie zapomnę, słyszysz? Nigdy.
Dla przyjaciół mogę wyrżnąć pół Nilfgaardu. Wiem, że należysz do loży, Tris.
Skąd wiesz o loży?
A jakie to ma znaczenie? Loża stoi za zabójstwem Demawenda.
Geralt, ja...
Ciii. Ufam ci.
Należę do loży, to prawda. Podobnie jak jedenaście innych czarodziejek, ale jeżeli myślisz, że jestem odpowiedzialna za jej działania, to się grubo mylisz. Loża czarodziejek to teatr dwóch aktorów. Sheila i Filipa dawno ją zdominowały.
Do tego stopnia, że nie wiedziałaś o planowanym morderstwie?
Do tego stopnia, że przestałam być zapraszana na spotkania.
Dlaczego?
Straciły do mnie zaufanie.
Bo się z nimi nie zgadzałaś?
Dwanaście kobiet bardzo rzadko się ze sobą zgadza.
Problem polegał na tym, że...
Na czym?
że byłam blisko ciebie. Jeżeli Sheila boi się kogokolwiek, to tylko Geralta z Rivii. Loża chciała mnie przekonać, że nasza bliskość jest im na rękę. Manipulowały mną. Przeze mnie podawały ci starannie wybrane informacje. Naginały fakty w zależności od potrzeb.
Nadal jesteśmy sobie bliscy. I nadal mogą to robić.
Nie obrażaj mnie.
Uspokój się, Tris. Co prawda Renwald Eb Madsen twierdził coś zupełnie innego, ale jeśli mam wybierać między twoim słowem a słowem jakiegoś nilfgaardzkiego szubrawca, wybieram twoje. A teraz powiedz mi wszystko, co wiesz. Muszę wreszcie poznać prawdę.
Po masakrze na Thanedd długi czas nie było żadnego czarodziejskiego gremium. Działałyśmy w rozproszeniu. Filippa postanowiła założyć nową organizację. Tym razem tajną. Kiedy zostałam zaprzysiężona, nawet przez myśl mi nie przeszło, że już wkrótce plany loży pozostaną utajnione nawet dla jej członkiń. Jak wiesz, Filippa uznaje tylko wielkie przedsięwzięcia. Przedstawiła projekt utworzenia silnego państwa, które byłoby kontrolowane przez czarodziejki.
Nie dziwię się, że królowie występują przeciwko czarodziejkom. Nikt nie lubi spiskowców.
Filippie i Sheili nigdy nie brakowało zapału ani pomysłowości. Żeby kierować mocnym państwem, należało je najpierw stworzyć. Znaleźć bogatą krainę, odpowiedni układ polityczny i kandydata na władcę, którym można manipulować. Sheila wybrała Dolinę Pontaru, Demawenda i Stennisa.
Dziwny wybór.
Demawend nienawidził czarodziejów.
Nie mniej niż Henselt czy Radowid. Sheila z Filippą uznały, że Demawend to najsłabszy władca. Jego syn Stennis jest chwiejny jak chorągiew na wietrze. Kto kontroluje Dolinę Pontaru, kontroluje północ. Nie zapominaj, że to w Aedirn pojawiła się buntowniczka z ludu głosząca ideę nowego państwa. Na jednej z narad zapytałam wprost, jak wyobrażają sobie obalenie Demawenda. I to była ostatnia narada, na którą zostałam zaproszona. Po śmierci Demawenda nabrałam podejrzeń, ale nie miałam żadnych dowodów. Filippa mnie zbywała. Gdy wybrałeś się na spotkanie z Iorwethem, a Sheila zajmowała się truchłem Keirana, zeskanowałam fragmenty jej megaskopu. Dowiedziałam się wtedy, że Sheila kontaktuje się z Leto.
Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś?
Chciałam! Ale potem już się nie spotkaliśmy. Leto musiał mnie śledzić, kiedy weszłam do kwatery Sheili. Potem zmusił mnie do teleportacji w okolice Vergen.
Rozmawiałaś z nim?
Nie był agresywny. Już w Vergen powiedział mi, że to Sheila zleciła im zabójstwo Demawenda. Im, to znaczy wiedźminom ze szkoły żmii. Wspólnie z Sheilą przygotowali zamach.
Dlaczego ci o tym powiedział?
A czy to ważne?
Nie lubię, gdy spiskowcy nagle stają się szczerzy.
Przestań, Geralt.
W czasie teleportacji do Aedirn doszło do zakłóceń w komunikacji. Mocno się poobijałam. Wiedziałam, że w pobliżu jest Filippa. Postanowiłam pójść do niej i zagrać w otwarte karty.
Może Leto chciał właśnie tego.
W domu zastałam tylko jakąś kobietę. Myślałam, że to służąca albo kochanka Filippy. Zanim zdążyłam otworzyć usta, zostałam obezwładniona czarami. Nie spodziewałam się ataku. Nie umiem opisać bólu odczuwanego w czasie kompresowania ciała. Jakby łamali ci wszystkie kości. Jeszcze gorzej jest przy powrocie do normalnej postaci. Filippa nie wiedziała, że jej kochanka jest szpiegiem Nilfgaardu. Zostałam przeniesiona aż do Loc Muinne. Odczarowała mnie Assire, zanim ją zamordowali. Shilard mnie przesłuchiwał, ale niczego się nie dowiedział. Gdyby nie ty, poćwiartowaliby mnie. Dopiero w lochu połączyłam wszystkie elementy układanki. Teraz wiesz już wszystko.
Mm. <clears throat>
Saskia znała plany Loży?
Nawet nie wiedziała o jej istnieniu. Uwierzyła w bajkę Filippy, że czarodziejki bezinteresownie wesprą niepodległe państwo w Dolinie Pontaru. Saskia miała poparcie ludu. A Filippa miała poparcie Saski.
Kto w takim razie zlecił zabójstwo Foltesta?
Nie mam pojęcia. Być może po udanym zamachu na Demawenda Sheila z Filippą postanowiły pójść o krok dalej.
To byłoby głupie. Zabójstwo Demawenda otworzyło furtkę do panowania nad Doliną Pontaru. Po roku ludzie zapomnieliby o królobójstwie, a Loża mogłaby dalej wcielać w życie swój plan. Przecież zlecając zamordowanie Foltesta musiały wiedzieć, że ludzie tacy jak Roche nie spoczną, dopóki nie wyjaśnią całej sprawy.
Jedno jest pewne. Foltesta zabił Leto. A Sheila z nim współpracowała.
Dowiedziałaś się, co Sheila robiła we Flotsam? Przecież nie przybyła tam tylko po to, żeby zarobić parę orenów za zabicie potwora.
Oczywiście, że nie. To miało jakiś związek z Leto i z Scoia'tael.
Czego chciała od Iorwetha?
Wiewiórki to as atutowy Saski. Podejrzewam, że Sheila chciała wiedzieć, co zrobią w obliczu wojny z Henseltem.
Okej.
Na razie musi mi to wystarczyć.
Więcej dowiemy się na obradach.
Zamierzasz na nie pójść?
Straciłeś pamięć, więc nie wiesz, jak wyglądał świat przed masakrą na Thanedd.
Wiem.
To znaczy, że...
O mojej przeszłości porozmawiamy później.
Dobrze, gdyby istniała Rada i Kapituła, nigdy nie doszłoby do królobójstw. Nie byłoby tak częstych pogromów. Pojawiła się możliwość reaktywacji tych instytucji. Nie można zaprzepaścić takiej okazji. Unormowanie relacji między władzą i magami to jedyna szansa na pokój.
I koniec Loży.
Loża i tak jest już skończona. Jeżeli królowie dowiedzą się, że stała za morderstwami, zacznie się polowanie na czarownicę. Możemy temu zapobiec. Jestem za ukaraniem winnych, dlatego pójdę tam i wyznam wszystko, co wiem na temat działalności Filippy Eilhart i Sheili de Tancarville.
Zatem chodźmy.
Zatem idziemy od razu.
Gdzie jest Tris Miguel? Prowadź, co wyprowadź. No wiadomo, tu już nie ma, więc... Idziesz, nie idziesz? Idziesz. Dobra, ruszasz się na mapce.
Ci Nilfgaardczycy to twoje dzieło?
Zbyt ślepo ufali swojemu dowódcy.
No, zbagowałem się.
Ty ich wszystkich zabiłeś?
Sami się nie pozarzynali.
Zbagowałem się. <laughs> Zbagowałem się, kurwa.
Rozdzielmy się.
Tris, nie chciałbym drugi raz wyciągać cię z takiego bagna.
Tak? Nie martw się. Poradzę sobie. Spotkamy się na obradach.
Dobrze.
Nowy poziom, wejść na obrady. A czy jeszcze jest opcja znalezienia Anais? Nie, nie jest. Nowy poziom. Nie I, tylko C. C jak charakter. Trzy talenty mamy. Czyli możemy to rozbudować chyba tutaj sobie. A mogę tu coś jeszcze sobie upgrade'nąć? Wigor plus jeden. Tak, dawaj mi jeszcze jeden wigor, to się przyda. Tu coś jeszcze mogę, następny poziom jest. Plus trzydzieści procent. Tak, ja bym to chciał. Lepsze i większa żywotność. O, proszę bardzo. Od razu F pięć, bo się zbagowaliśmy. Idziemy na te obrady, no co się będę. Chyba że jeszcze możemy wejść ee, do obozu Kaedwen, który jest tutaj. Tutaj jest chyba obóz Kaedwen. O ile się uda mi tam wejść, bo jeżeli mógłbym zrobić jeszcze Anais, bo tu była taki lekki wybór, czy lecimy po Anais, czy lecimy...
Ten przynajmniej się myje.
Kurwa, ale te bugi są. Czy lecimy po Anais, czy lecimy dalej z Grom?
To jawna napaść. Ejże, król Radowid.
Ale zobaczymy, czy da się tam w ogóle wejść. No tu mogę wejść? Drzwi zamknięte. No to ciul, popchnijmy tą fabułkę już do przodu. Na fulla. Nie wiem, jak wejść do tego obozu Kaedwen.
Tędy coś? To przed chwilą biegłem. No tu jest martwy, martwy krasnolud, który już przeszukaliśmy. Nie wiem, ale się zbagowałem i to widać bardzo mocno. <laughs> Moja zbroja chce się ode mnie uwolnić.
Konetabl Jan Natalis?
Interrexiam Natalis.
No tu jest Kaedweńczyk, więc może...
A więc w naszym gronie nie zabrakło nawet Nilfgaardczyków.
Ekscelencja dobrze wie, że nasi gospodarze są li...
Będziemy świadkami wielkiego wydarzenia.
Poczekaj.
Nie wiem, o co chodzi,
Drogi radco, doprawdy sprawy północy powinny pozostać sprawami.
Nie wiem, jak tu wejść, bo my weszliśmy tędy. Tu jest ten most. No cóż.
Żadna ekstra...
Bo nie mam żadnego questa w imię Temerii. Tak. To jest już zrobione. W imię Temerii jest zrobiony quest. Rozeszły się. No.
Ekscelencja wybaczy odmiennie.
Będziemy świadkami...
W takim razie nie zwlekajmy. Wchodzimy.
Teraz albo nigdy.
No to lecimy. Tylko ja się mogę przygotować jeszcze.
Przez ostatnie tygodnie w Wyzimie trwały obrady dotyczące sukcesji tronu. Z uwagi na to, że los ostatniego dziecka Foltesta pozostaje nieznany, nie udało się osiągnąć kompromisu. W tej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak podzielić kraj na dzielnice, zgodnie z dotychczasowymi granicami baronii.
Nie może tak być, Janie Natalis. Temeria stoi między Nilfgaardem a północą. Potrzebna jest nam silna i zjednoczona.
Wasza wysokość, jest to i moim życzeniem, ale wraz ze śmiercią Foltesta pękło serce całego kraju.
Doniesiono mi, że Anais Lavalette znajduje się w rękach czarodzieja Detmolda.
Najwyraźniej nie doniesiono ci jednak, Radowidzie, o jatce, do której doszło dzisiaj w obozie Kaedwen.
Jeśli dziecko żyje, wciąż jest nadzieja. Waszym obowiązkiem jest również odnalezienie Vernona Roche'a. Jest podejrzany o zamordowanie króla Henselta podczas jego triumfu w Vergen. Jako temerski żołnierz pozostaje pod waszą jurysdykcją, Natalis.
Vernon Roche zniknął razem ze swoim oddziałem kilka dni po oblężeniu twierdzy La Valette. Jeśli pojawi się znowu w Temerii, zostanie uwięziony i osądzony.
Dalej jestem zbagowany. <laughs> Moje te, to moja, o kurwa, ja pierdolę.
Przejdźmy do rzeczy. Dokument określający statut Rady i Kapituły jest, jak ustaliliśmy wcześniej, wierną kopią statutu odnalezionego w ruinach na wyspie Thanedd. Najważniejszą sprawą jest desygnowanie królewskich doradców przez kapitułę. Dziś na wielu dworach rezydują przypadkowo wybrani magowie i czarodziejki. Jednak za czasów dawnej kapituły były to osoby specjalnie do tego wyznaczone.
A czemuż nie mielibyśmy robić tego sami?
Na ludziach tych spoczywa ogromna odpowiedzialność, wasza wysokość. Kapituła chce mieć pewność, że będą to osoby kompetentne.
Niech zgadnę, osoby, które zadbają o interesy kapituły.
Oczywiście, że tak, a podstawowym interesem kapituły jest dobro Królestw Północy. Dokument został podpisany przez proponowanych przez nas członków kapituły i desygnowanych doradców. Czekamy już tylko na podpis Sheili de Tancarville.
Bez królewskich pieczęci będziecie mogli co najwyżej desygnować doradców pastuchom.
To prawda, wasza wysokość.
Sheila de Tancarville nie powinna w ogóle podpisywać tego dokumentu.
Triss Merigold! Jednak zdecydowałaś się przybyć.
Tancarville ma na rękach królewską krew. Nie może zasiadać w kapitule.
To kłamstwo!
Masz coś na poparcie tych oskarżeń, Merigold?
Są świadkowie, którzy potwierdzą, że Sheila de Tancarville stoi za zabójstwem Demawenda i Foltesta.
Przedstawiciele przyszłej rady i kapituły. Sheila de Tancarville winna być aresztowana i osądzona. Jeśli oskarżenia są prawdziwe, zostanie skazana na śmierć.
Zakon płonącej róży.
Sheilo de Tancarville, dopóki zarzuty nie zostaną oddalone, nie możesz zasiadać w kapitule.
Aresztujcie ją.
Nie znacie całej prawdy. Merigold nie wie, co mówi.
Kogo tam zabiło? A więc to tak, kurwa. Dalej się zbagowałem.
Geralt! Jesteśmy w pułapce! Magia tu nie działa, nie wyciągnę nas! Musisz dopaść Sheilę!
Dobra, moi drodzy, w tym momencie zakończę ten odcinek. Będę się z wami żegnał na razie, cześć i do widzenia w następnym odcinku.